Cześć, dziś chciałem Wam przedstawić dokładniej model Classic polskiego producenta kolumn głośnikowych marki Wilson. Jest to ukłon nie tylko w stronę stylu retro, ale również czerpanie z doświadczeń najlepszych konstrukcji akustycznych lat 60. i 70. XX wieku. I dziś jeszcze dodatkowo mam dla Was konkurs do wygrania. Będzie oto właśnie ten głośnik przenośny, również marki Wilson. Model ONE XD. Zapraszam. Kolumna głośnikowa podstawkowa Wilson Classic. Niby podstawkowa, aczkolwiek mamy do niej dedykowany piękny, masywny stojak, a więc możemy troszkę ją traktować jako podłogową. Słuchajcie, ten stojak waży 7 kg. Na dole jest zakończony kolcami, tak żeby cała konstrukcja nam nie rezonowała. Wilson Classic jest klasyczną konstrukcją trójdrożną, w dużej jak na głośniki podstawkowe obudowie. Dostępna jest w dwóch kolorach, czyli taki jak widzicie za mną kolor tabako i jeszcze w odcieniu Black Oak, czyli czerń z strukturą drewna. Przetwornik średniotonowy to 5,5 calowa konstrukcja z kewlarową membraną i sztywną, pozbawioną rezonansów konstrukcją kosza z aluminiowego odlewu ciśnieniowego. Jednostka niskotonowa to naprawdę duża jak na współczesne standardy konstrukcja 8-calowa, również wykonana z aluminium z kewlarową membraną. Dlaczego jest to ważne? Kewlarowe membrany to również ukłon w stronę konstrukcji właśnie akustycznych z lat 70. Miłośnicy tak zwanej twardej membrany będą zachwyceni. Kevlar zapewnia znacznie lepszą szybkość i rozdzielczość niskich tonów. Na tyle obudowy rozmieszczono dwa porty basowe Dual Bass Reflex. Jest to najbardziej klasyczne rozwiązanie, więc ustawiając kolumnę w pomieszczeniu musimy pamiętać, żeby zachować odległość od ściany minimum te 50 cm. Z tyłu mamy również pozłacane, podwójne, zakręcane terminale głośnikowe, co umożliwia nam podłączenie kolumny w systemie bi-wiringu. Dla niewtajemniczonych bi-wiring pozwala nam na podłączenie kolumny dwoma kablami głośnikowymi. Stosowanie bi-wiringu z reguły poprawia bas, a w zakresie średnich i wysokich tonów polepsza ich szczegółowość oraz precyzję stereofonii. To, co zauważyłem odsłuchowo, kolumna nie jest wymagająca, jeżeli chodzi o napędzenie jej sprzętowo. Rekomendowana moc wzmacniacza według producenta to od 50 do 220 W. Przy czym słuchałem jej podłączonej do wzmacniacza Denon PMA 2500, gdzie mamy 160 W na wyjściu na kanał i na Marantzie PM 6007, gdzie wyjściowo mamy 45 W na kanał.
I naprawdę ten wzmacniacz bez problemu napędzał te kolumny. No i to, co nam daje ten polski producent, to aż 10 lat gwarancji, co praktycznie jest niespotykane. Podsumowując, kolumny Wilson Classic świetnie trafiają w świat klasycznych konstrukcji audio. Prezentują się dostojnie, a dedykowane stojaki tylko potęgują to wrażenie. Wykonane są starannie i solidnie, mamy aż 10 lat gwarancji, nie są jakoś turbo wymagające sprzętowo. Dzięki temu nie potrzebujemy do nich wzmacniacza za naście tysięcy złotych, żeby one brzmiały przyjemnie, ciepło i dynamicznie. Konstrukcja kewlarowych membran dobrze się sprawdzi przy odsłuchu płyt winylowych, kaset magnetofonowych i przeniesie nas brzmieniowo w lata 70., 80., bo właśnie pod takie konstrukcje ta muzyka była masterowana. Ale tak jak mówię, odsłuch jest rzeczą bardzo indywidualną, więc zapraszam Was do naszych salonów na odsłuchy. Jeszcze konkurs! Do wygrania jest, tak jak właśnie mówiłem, ten przenośny głośnik Wilson One XD, a wystarczy, że napiszecie w komentarzu, jaki materiał wideo chcielibyście zobaczyć na naszym kanale YouTube. Jeżeli zostałeś do końca, to napisz komentarz. A ja ze swojej strony Wam dziękuję. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować nasz kanał, nacisnąć dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z rzeczami, które wrzucamy u nas na kanale. A w opisie filmu znajdziecie również link do zakupienia kolumn Wilson Classic. Do zobaczenia.